Witam was wszystkich w kolejnym filmiku. Chcę wam trochę powiedzieć, co się u mnie zmieniło, bo dawno filmiku nie było. Chcę wbić tą aurę na G, wtedy wam wrzucę taki, myślę, że taki jeden z lepszych filmików. A na razie wam powiem, co u mnie, co mam nowego. Może tak, co mam nowego. I tak, żeby nie było nudno, to zjawkę sobie ubijemy. I tak o, kupiłem sobie, o kurde, nie założyłem, ale to szczegół, maskę plus cztery, osiem trucie, ponieważ jak wbiję siedemdziesiąty piąty level, nie będę miał nic na trucie, bo teraz mam w F M S-ie dwa na trucie i jakoś te bossy się otruwają. Dlatego sobie kupiłem maskę osiem trucie, bo tak o nie miałbym nic na trucie, więc, a trucie musi być. Ym... Aha, mam tutaj taką tygrę. pięćdziesiąt wartości ataku, półtora K P Z, dziesięć strzały, dziesięć sztylety. Ten, yy, biorę w niej P V P przeciwko ninży, bo z tą zbrojką mam trzydzieści pięć na sztylety i myślę, że jest nawet spoko te pięćdziesiąt wartości. Tak myślałem sobie, żeby zrobić jakiegoś dropka trzydziesty piąty body i założyć i przełożyć tą zbrojkę, F M S-a, ebony, budki, żelka i tam jakąś tarczę bojową plus dziewięć by się zrobiło na silnik i, i branzę z H P. Jakoś można byłoby dropić, ale muszę sprzedać F M S-a, bo nie będę miał na trutę. No widzicie, jakoś tutaj bodzie jakiś dropnął, jakaś szkatka. Muszę sprzedać F M S-a, bo nie będę miał na trutę, bo w-, wolę w trutę zainwestować niż w, w bojowego. Bo ja chyba bardziej taki do expa jestem. Wiecie, coś tam do P V P zawsze muszę mie-, musi być, ale nie za cenę F M S-a. Ym, tą nimfę pożyczył mi Mateo. Mów-, mówi po prostu, pokazał mi tą nimfę, ja do niego, no, z-, zajebista. Y, potem wzięliśmy P V P, on mnie rozwalił. osiemdziesiąty piąty Wojbody, pozdrawiam. I potem dał mi tą nimfę na handel, stary kolega z S dziewiętnaście dał mi tą nimfę na handel, dał akceptę i mówi pożycz, pożyczam, pożyczam ci. No i jak na razie będę się w niej bił, a największa porażka jaka to była, to jest ten bojowy. Kupiłem go plus dziewięć, dwa K D plus cztery, jedno spalone z jednym bonem. Myślę, mam ten siedemdziesiąty level, trzy dodania, trzy zmianki. To sobie myślę, a może wejdą, nie? No i dupa, tylko jeden bon wszedł. I biłem się w nim jak do tej pory, dopóki tej nimfy mi nie pożyczył. I Nie mam K D Ninja w ogóle, ani w bojowym, ani w, w, w nimfie. No ale jakoś tam, jakoś se radzę, bo mam masakrycznie dużo kryta i szycia w E Q. Naszyjnik plus branza. Jeszcze jakby w branzie było dziesięć szycia, to już, to już byłby kosa. Ale powiem wam, że te dziesięć magia się nawet przydaje w tej branzie na ogniste duchy w, w piekle, na jak się metki siedem zarobi, albo na driady w Redlesie. Ym, wcześniej miałem stalkę plus sześć, nie wiem, czy wam pokazywałem. Plus sześć, dwa K P Z, pięć do P Z. Reszta mniej ważna. Z trzema K D plus cztery te same. Kupiłem za dwieście K K. Na początku koleś wystawił za dwieście osiemdziesiąt. Chyba potrzebował szybko kasy i wystawił później za dwieście, to ją kupiłem. A swoją śmiertelkę sprzedałem za trzysta K K. Tak więc myślę, że naprawdę dobry handel był. I tą stalkę dał, bardzo chciałem te dziesięć na strzały, bo na strzały mi jest potrzebny do D T, bo będę nałogowo latał D T na siedemdziesiątym piątym levelu. W sumie już latam, tylko że mój brat gra blend, znaczy przekłada E Q na blenda i on zgarnia spota i razem potem wybijamy, we dwóch lecimy tak D T. Wiecie, ulepszamy, ja nie mam szczęścia, jemu zrobił łuk, bo on gra archerem. Zrobił mu łuk od sześć pięć na plus dziewięć, srebrną na plus dziewięć <laughs> nawet mu zrobił. A jak mi na razie nic, cztery stalki na plus dziewięć, jednego bojowego plus dziewięć. Wiem, że się nie opłaca ulepszać stalek, lepiej maski strachu, ale nie wiem, czemu ulepszam stalki. Nie wiem, bo chcę chyba mieć stalkę plus dziewięć, wiecie, tak w M jeden sobie staleczkę plus dziewięć założyć. Wie, mógłbym już za tą cenę, już dawno mógłbym kupić sobie plus dziewięć, ale wolę coś samemu zrobić. W końcu może mi zrobi coś na plus dziewięć. A, e, za tą stalkę, stalkę dałem swoją stalkę i nimfę plus dziewięć pięć B do miksa. Alka D plus cztery, którą kupiłem za pięćdziesiąt K K. Tak więc myślę, że dobry handel. Przynajmniej dla mnie, bo ja jeszcze masz sześć lety. Not bad. Nawet P V P przeciwko wojom biorę w tej zbrojce, bo ma pięćdziesiąt wartości i jest... Jest to kopnięcie. I coś jeszcze chciałem mówić. Aha, szkatki sobie możemy otworzyć. Teraz jakoś... W sumie trochę lipa będzie na... Na tym siedemdziesiątym piątym levelu dropić na przykład szkatki blasku. Bo tylko zostaje mi Redlas i D T, więc... No i w sumie V trzy, ale... Nie nadrobiłbym, nie nadrobię takiej ilości, którą bym nadrobił na pięćdziesiątym czwartym body mentalu w lochu małp, nie? Tak przeważnie za takie szkaty blasku to jak dropią sześć godzin, to dropię dwieście, trzysta chyba kiedyś wydropiłem to max. Tak jakoś nie wiem. Nie wiem, albo mi lipnie leciały, albo mi się nie chciało dropić. Ale teraz jak będzie jakiś event ze szkatami blasku, muszę wydropić co najmniej pięćset, żeby był jakiś itemek.
Może bojowy plus dziewięć pięć B? Stoi w M jeden bojowy. Y, taki sam jak ta nimfa, tylko że dwanaście siła. Z K D z klasami. Masakra za siedemset K K, ale skąd tu hajs wziąć? Mm, aha, tą z... Tą maseczkę kupiłem za dwadzieścia pięć K K. Na początku stała za trzydzieści, nie wiem czy to ta sama, ale identyczna. Za trzydzieści K K stała. Pożyczyłem hajs, osiem K K mi brakowało. Lecę do tego sklepiku. Patrzę, jej już nie ma. Na drugi dzień patrzę, stoi za czterdzieści osiem K K. Myślę, może coś tam sprzedam, może ją kupię. Ale się rozmyśliłem. Potem patrzę, znowu stoi ta sama za osiemdziesiąt K K. Myślę, Boże, wtedy te, no nie, nie wiem, to były, to były sekundy. I bym ją kupił. No ale dzisiaj patrzę, stoi taka plus cztery, osiem, trucie dwadzieścia pięć K K, no to sobie kupiłem. Jak widzicie, na razie spłukany jest, ale mam jeszcze pięćdziesiąt zielonych na sell. Bo jak biję siedemdziesiąty piąty, założę trutę, większy atak speed. Skończę księgi klątw, których jeszcze nie skończyłem. Z trzydzieści już nie wziął. Masakra, mi te księgi to porażka jakaś. Jeszcze cztery mam do oddania, albo trzy, nie jestem pewny. Militara dzisiaj zrobiłem, jutro będzie militarek i... Kurde, że za długo gadam. Jutro będę... Y, jutro... Jutro wracam z Budy, czyli w piątek o siedemnastej trzydzieści. Troszkę lipa jest, ale jutro wbijam do V dwa. Podekspiam się do siedem pięć. I jeszcze właśnie potrzebuję hajs na te pedeki. Nie wiem, z trzy pedeki powinny starczyć, bo będę miał P D K z I S, bo mam jeszcze dwadzieścia osiem S M. Kupię sobie to pudełko na jeden dzień i muszę wbić za ten jeden dzień. Do tego będę miał P D K normalnego i to wszystko. I na siedem trzy odpalam sobie tą mikstureczkę. I jak ekspiłem na blendzie, na mentalu, to wbiłem z siedemdziesiątego trzeciego zero procent z tą miksturką i z P D kiem. Nie wiem, czy ten miałem P D S i P D z lasu. Chyba możliwe. I to wbiłem siedemdziesiąty czwarty i dwie kulki, potem się męczyłem. Znaczy nie męczyłem, dobrze leciał exp. Ale postaram się wbić siedem trzy do siedem pięć w godzinę. Jeszcze, o, jedna Q, co to było? Szarża. Tego nie mogę, tak? Czyli dzisiaj jeszcze będą cztery Q do aury M... Do aury G, G jeden. dwadzieścia dwa kamole mam. Jakby wbiło za dwudziestoma dwoma kamolami, to byłbym w siódmym niebie. Ale tak myślę, że do trzydziestu nie więcej powinno pójść, bo jeśli, jak się pytałem kumpli, którzy grają bodymi, bodymi, bod, wojami body, to mówią, że tak poniżej trzydziestu kamoli im szło wszystkim na aurę, więc myślę, że nie będę miał takiego pecha. Jeszcze trzy księgi klątw i będzie git. A to jeszcze cztery Q?
Tak, cztery Q jeszcze mam do aury, no to jeszcze lepiej. Albo się gdzieś, nie wiem, tak, dobrze, cztery Q. Tak więc co, w tym filmiku to na tyle. Jak wbiję siedemdziesiąty piąty, będą lepszej jakości filmiki. Znowu nagrywam nie w tej rozdzielczości. Kurde, zapomniałem. Ale myślę, że mi to wybaczycie. Następne będę nagrywał w rozdzielczości, w której będziecie wide-, widzieć normalnie te skille, bo widziałem, jak to jest rozmazane. A ja już kończę ten filmik, bo za długo gadam, będzie mi się to renderowało czterdzieści minut, a z tym, że ja będę miał otwarte trzy metki i pewnie jeszcze stronę internetową, to będą trzy godziny. Tak więc dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.